Krzysztof Bosak, kandydat Konfederacji w wyborach prezydenckich, przyjechał do Leszna. Na rynku spotkał się z mieszkańcami i zwolennikami. Krzysztof Bosak, lider Konfederacji, ma trzydzieści osiem lat, pochodzi z Zielonej Góry. W latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące szóstego stał na czele Młodzieży Wszechpolskiej. W wyborach w dwa tysiące piątym roku zdobył mandat posła, startując z list Ligi Polskich Rodzin. Ponownie został wybrany do Sejmu w wyborach w dwa tysiące osiemnastym roku. Teraz kandyduje na najwyższy urząd w państwie. Reprezentując polską prawicę, chce zreformować ustrój. Zasady nowej organizacji państwa zawarł w dokumencie Nowy Porządek, który zawiera dwadzieścia siedem punktów. Nowe zasady organizacji życia politycznego, społecznego i gospodarczego oparte są na podstawach etyki chrześcijańskiej. Zasadnicze zmiany to między innymi kadencja prezydenta siedem lat bez możliwości reelekcji, kadencja Sejmu pięć lat, izba zmniejszona o połowę, reforma Senatu, ma być izba refleksji, a zasiadać w nim mają przedstawiciele samorządów, pracodawców, związków zawodowych, organizacji społecznych oraz dożywotnio prezydenci. W sferze gospodarczej niższy V A T, dobrowolny Z U S, wyższa kwota wolna od podatku, własność i wolna przedsiębiorczość podstawą rozwoju gospodarczego. W sferze społecznej nie dla konkubinatów, związków partnerskich, homoseksualnych, pełne prawo do życia każdego człowieka od chwili poczęcia.